Cześć!
Witamy w Fixero TV. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonać szafkę do pokoju dziecięcego. Niejednokrotnie ciężko jest okiełznać bałagan, który zrobią dzieci i myślę, że szafka z takimi pojemnikami na zabawki, na różnego rodzaju drobne rzeczy sprawdzi się w pokoju dziecięcym jak najlepiej. Naszą szafeczkę będziemy wykonywać z głównie drewna. Takie mocowania na te oto kuwety będziemy wykonywać pręta gwintowanego, który dotniemy do wymiaru. Pręt zabezpieczymy nakrętkami, które zasłaniają brzegi, tak żeby krawędzie były bezpieczne, żeby nikt się nie pokaleczył. No i jako kontrę oczywiście zwykłe nakrętki. Główna zabawa, czyli wszystko, co dzieci rozrzucają po pokojach, będzie przechowywane w takich oto kolorowych pojemnikach.
Do wykonania naszej półki użyjemy następujących narzędzi. Wyrzynarki, aby przyciąć drewno na pożądany wymiar, wkrętarki użyjemy do wkręcenia. Szlifierki kątowej z tarczą użyjemy do cięcia tych prętów. Można to zrobić ręcznie, ale to jest bardzo pracochłonne. Wiertła do otworów, szlifierka, aby obrobić krawędzie cięcia, bity. Musimy się zaopatrzyć w okulary, które są niezbędne do prac ze szlifierką kątową, rękawice i to wszystko.
Znaleźliśmy taką oto tekturkę, która ma wycięty idealnie okrąg i będzie bardzo ładnie wyglądała krawędź po wycięciu właśnie takiego łuku.
Do deski, która będzie boczną ścianką naszej półki, przyłożyliśmy pojemniki, tak aby wyznaczyć miejsca, w których musimy nawiercić otwory, gdzie zainstalujemy nasze pręty, które skręcą całość.
Dzięki temu, że ułożyliśmy sobie te pojemniki tak dla przymiaru, wiemy też, na jaką wysokość przyciąć naszą ściankę boczną, tak żeby wszystko miało idealny wymiar.
Krawędź naszej deski po cięciu nie jest zbyt ładna, przeszlifujemy ją szlifierką oscylacyjną.
Mamy już wycięty kształt naszych płyt. Teraz przytniemy je z długości. My użyjemy do tego akurat wyrzynarkę, ale tak naprawdę można zrobić to pilarką tarczową, piłą ręczną. My wytniemy z długości wyrzynarką. Po przycięciu naszych boków układamy znowu pojemniki na wzór, po to, żeby teraz odznaczyć wszystkie linie, wszystkie miejsca, gdzie Umieścimy naszą półeczkę, pręty, tak żeby już finalnie za chwilę skręcić to w całość. Dolny wieniec będzie od podłogi na wysokości 10 cm. Ta linia wyznacza nam dolną krawędź wieńca. Czyli teraz jeszcze sobie delikatnie zaznaczę, gdzie wieniec będzie się kończył, tak żeby po przyłożeniu na sucho naszego pojemnika wiedzieć, gdzie on dokładnie będzie się kończył. Teraz będziemy wyznaczać drugi pojemnik. Wiemy już, gdzie się zaczyna i kończy pierwszy od dołu. Zostawiając niewielki dystans pomiędzy pojemnikami, przykładamy teraz z prętami, ponieważ w ten sposób będzie montowany właśnie następny pojemnik. Szerokość naszej ścianki będzie też automatycznie ustawiała nam kąt tej półeczki.
Ostatnia półka zamontowana będzie poziomo. Teraz wyznaczymy sobie odległość między prętami, ale potem jeszcze skorygujemy położenie otworów tak, aby były dokładnie poziomo. Nasze płyty położyliśmy jedna na drugą, ścisnęliśmy je ściskami i teraz przewiercimy w miejscach, które poprzednio wyznaczyliśmy otwory, a ponieważ płyty położone są dokładnie jedna na drugą, otwory będą idealnie tak samo w obu.
Wiertło musimy dopasować do wielkości pręta, którego użyjemy. Najlepiej, żeby był idealnie dopasowany albo pół milimetra luźniejszy. Dla jeszcze ładniejszego efektu nagzymkuję pod łeb wkręta, tak żeby się ładnie schował, a drewno wokół nie popękało. Nasze pojemniki mają 30 cm szerokości. Będą trzy pojemniki obok siebie, czyli 90 cm. Dodamy odrobinkę luzu, czyli wytniemy wieniec oraz pręty na 91 cm.
Nadszedł moment ostatecznego montażu naszej półki. Przyłożyliśmy do siebie nawiercone elementy, ale musimy jeszcze wykonać otwory pilotujące na wkręty, tak aby połączyć te dwie deski ze sobą.
Aby nasza szafeczka miała stabilność, przykręcimy jeszcze taką deseczkę, która spowoduje, że szafka nie będzie latała na boki.
Teraz montujemy nasze pręty. Musimy przełożyć tędy, nakrętka kontrująca.
Tak oto wygląda nasza gotowa szafeczka.
Przymocowaliśmy takie dwa małe wsporniki, żeby pojemniki nie przesuwały nam się na dolnej półce.
Można ewentualnie jeszcze na początku dodać takie nakrętki też tutaj, aby pojemniki po wyjęciu jednego, załóżmy środkowego, nie przesuwały się na boki, ale to jest kwestia tylko i wyłącznie waszego gustu i waszej wygody.